No bolenie, gdzie jesteście? Zapraszam. Starczy już się popisywania. Proszę uderzyć. Przynętę. Nie ma się nad czym zastanawiać. Ja pierniczę. Nie trafił. <laughs> Jest. Spadł. Kurwa mać. Nie wpiął się. Ja pierniczę. Drugi raz. Jest. Jest w końcu. Jest w końcu. Dobra, siedzi. Jest. Jest. Jest w końcu. Jest. Jest boleń. Jest. Jest. Boleń. Boleń czy szczupak? Boleń, dobra, jest. Jest w końcu. Dobra. Dobra, słuchajcie. Jest taki sportowy boleń. Wypuszczamy go. O, płyń sobie. No płyń, no. Dobra, poszedł. No bolenie, gdzie jesteście? Zapraszam. Starczy już się popisywania. Proszę uderzyć. Przynętę. Nie ma się nad czym zastanawiać. Ja pierniczę. Nie trafił. <laughs> Jest. Spadł. Kurwa mać.